Moja przyrodnia siostra kradnie mi narzeczonego, bo zawsze chce to, co ja mam, ale teraz traci swoją urodę, bo gra w niebezpieczne gry. Kiedy mój narzeczony Tyler, 27 lat, oświadczył się mi, a ja, mając 25 lat, pomyślałam, że w końcu znalazłam spokój po latach zmagań z problemami rodzinnymi i związkami z mężczyznami, którzy tylko brali, nie dając nic w zamian. Spotkałam tego niesamowitego mężczyznę, który wydawał się doskonały. Tyler był całkowitym przeciwieństwem chaosu, w którym dorastałam, stabilny, godny zaufania i ktoś, przy kim czułam się bezpiecznie. I może to był mój pierwszy błąd uwierzyć, że to bezpieczeństwo będzie trwałe. Tyler nie był tylko moim partnerem, był jedyną osobą, która mnie rozumiała. Wiedział o mojej skomplikowanej sytuacji rodzinnej, o zdradzie mojego ojca, która doprowadziła do narodzin Lili, mojej przyrodniej siostry i o tym, jak moja matka zdecydowała, że nie miała innego wyboru, jak odejść. Po rozwodzie otrzymała połowę majątku i niedługo potem wyprowadziła się do innego stanu. Mogłam z nią pojechać, ale nie chciałam opuszczać szkoły ani przyjaciół. Więc tak, może w Tylerze zobaczyłam coś, czego zawsze pragnęłam, szansę na zbudowanie rodziny bez pęknięć w jej fundamentach. Kiedy się zaręczyliśmy, Tyler zaangażował się w naszą relację jeszcze bardziej. Zaskał mnie drobnymi prezentami, planował nasze wspólne weekendy i był zaangażowany w każdą decyzję dotyczącą ślubu, nawet w najdrobniejsze szczegóły. Moi rodzice myśleli, że jest dla mnie idealny. Lila, idealna młodsza siostra, którą musiałam znieść po rozwodzie, była koszmarem mojego życia. Poznałam ją, gdy miałam 9 lat i od początku czułam, jak jej cień przejmuje każdą część mojego życia. Nie wiem, dlaczego postrzegała mnie jako rywalkę albo dlaczego mnie nienawidziła. Lila, złote dziecko romansu mojego ojca, zdawała się żyć po to, by brać to, co nie należało do niej, moje zauroczenia, moich przyjaciół, moje rzeczy, a nawet te niewielkie chwile rodzinnej uwagi, które mogłam otrzymać. Nigdy się nie zatrzymywała i nawet jej przyjaciółki doświadczały tego samego schematu. Z czasem dowiedziałam się, że mój ojciec poślubił moją matkę tylko dlatego, że była w ciąży ze mną. Nie był gotowy na stabilizację, albo tak mówiła moja ciotka. W czasie dorastania Lila potrafiła oczarować każdego, przychodziło jej to z łatwością, była piękna i ekstrawertyczna. Ja natomiast byłam tą cichą pomyłką, którą mój ojciec czuł, że musi mieć przy sobie. Nie byłam zabawna, głośna ani wyluzowana jak ona. Lila starała się zyskać aprobatę mojego ojca. Raz nawet próbowała zjednać sobie moją matkę, ale to się nie udało. Jednak poza moją matką miała wszystkich innych w garści. A za każdym razem, gdy próbowałam wyrazić choćby najmniejszą skargę, wszyscy patrzyli na mnie z dezaprobatą i mówili: przestań być zazdrosna. Pierwszy raz, gdy Lila naprawdę mi zaszkodziła, miał miejsce w szkole średniej. W tamtym czasie nie wychodziłam zbyt często, ale miałam sympatię.
Był trochę zabawny w nerdowski sposób i raz wspomniałam mu o Lili, myśląc, że zachowa to dla siebie. Nigdy bym nie pomyślała, nawet w najdzikszych snach, że ona zainteresuje się kimś takim jak on, ale myliłam się. Wkrótce potem zaprosiła go, żeby towarzyszył jej na balu szkolnym, rzekomo, aby mi pomóc, jak sama twierdziła. Obiecała, że powie o mnie coś dobrego. Byłam naiwna. Oczywiście, zaczęli się spotykać, a ona nie tylko się z nim umawiała, starała się także pokazywać mi go na każdym kroku. Ostatecznie w moim ostatnim roku w szkole nauczyłam się nie ufać jej. Może to smutne, ale po prostu milczałam. Przestałam próbować ukrywać przed nią rzeczy, bo wiedziałam, że zawsze znajdzie sposób, by je zepsuć. W domu mojego ojca zawsze to ja musiałam się tłumaczyć, podczas gdy Lila zawsze wychodziła z tego cało dzięki swojemu urokowi. Kiedy w końcu poszłam na studia, pomyślałam, że zostawiłam jej cień za sobą. Zaczęłam nowe życie, setki kilometrów i godzin od rodzinnego chaosu. Zostałam z moją matką i jej nową rodziną. Cieszyła się, że ma mnie blisko i było przyjemnie być tam, ale nie było to takie proste. Musiałam dzielić czas między rodzicami, wracając do mojego ojca na wakacje, ponieważ połowa mojego kieszonkowego pochodziła od niego, a wiedziałam, że muszę utrzymać pozory. Z dala od oczu, z dala od serca myślałam, więc starałam się być na jego radarze. Ale po raz pierwszy czułam się sobą, wolna, by podejmować własne decyzje i mieć przyjaciół, nie obawiając się, że Lila wpłynie na mnie w jakiś sposób. To wtedy poznałam Tylera. Nie dawał się zwieść pozorom, był szczery, autentyczny, widział poza bzdurami i szybko poczułam, że w końcu znalazłam kogoś, komu mogę zaufać. Od samego początku wiedziałam, że muszę trzymać Lilę z dala od niego. Jej czarowniczy radar włączał się za każdym razem, gdy go wspominałam, a ja mogłam widzieć, jak jej myśli zaczynają działać. Dlaczego go nie przyprowadzisz? Mówiła, jakby robiła mi przysługę. Ale nie byłam głupia, trzymałam go tak daleko, jak to tylko możliwe. Przez jakiś czas to działało. Mieliśmy razem dwa wspaniałe lata, a on w końcu oświadczył się. Wkrótce po tym, gdy skończyłam studia, przeprowadziliśmy się z powrotem do mojego rodzinnego miasta, ponieważ były tam lepsze możliwości zawodowe dla nas obojga. Wciąż było dobrze z Tylerem. To było surrealistyczne, jakbym stworzyła mały kąt szczęścia, do którego Lila nie miała dostępu. Wyglądało na to, że cieszy się z nas, przynajmniej tak mówiła. Nalegała, aby pomóc w planowaniu wesela, a nawet zaoferowała się, by pokazać Tylerowi rzeczy, kiedy byłam zajęta pracą. Lila była już zamężna i wykorzystywała to jako wymówkę, by chcieć mi pomóc, chociaż jej intencje były ewidentnie inne.
Na początku to ignorowałam, w końcu Tyler nie był naiwnością z liceum, a ja ostrzegałam go przed Lilą. Ale to uczucie niepokoju w moim brzuchu rosło za każdym razem, gdy widziałam od niej wiadomość lub gdy przypadkowo spotykała nas w domu mojego ojca. Potem nadeszła wiadomość, która wszystko zniszczyła. Pracowałam do późna, gdy otrzymałam powiadomienie od Lili. Jestem w barze z Tylerem i kilkoma przyjaciółmi, żeby świętować wasze zaręczyny. Dołączyła zdjęcie Tylera, jak się śmieje, trzymając w ręku drinka. Powinnam była być zaproszona, ale odpuściłam sobie, byłam zbyt zmęczona, by o tym myśleć, może po prostu nie chciałam widzieć znaków. Jednak pewnego dnia wszystko się zawaliło. Tyler zostawił swój telefon na blacie kuchennym. Miałam zamiar zadzwonić do niego do biura, bo tam powiedział, że się wybiera, gdy na ekranie pojawiła się wiadomość od Lili, przyjdziesz potem. Poczułam się okropnie, gdy to przeczytałam, każde słowo jak cios w serce. Ufałam Tylerowi, chociaż nie ufałam Lili. Ale oto było, czarno na białym. Nie zdawałam sobie nawet sprawy, że drżę, dopóki nie wzięłam jego telefonu, by sprawdzić wiadomości, a to, co znalazłam, było jak cios w brzuch. Ich wiadomości sięgały kilka miesięcy wstecz. Zaczęły się niewinnie od propozycji spotkania na drinka i żartów, ale im dalej czytałam, tym bardziej moje ciało reagowało. Lila flirtowała z nim, manipulując naszymi rodzinnymi czatami, by przedstawić mnie jako paranoiczną lub złą. Tyler nie tylko to akceptował, ale ją także zachęcał. Chwalił ją, spotykał się z nią, a ona wysyłała mu zdjęcia dla zabawy, a on odwdzięczał się komplementami, które były co najmniej niestosowne. Proponowała mu spotkania, a on odpowiadał, nie przegapiłbym tego za nic w świecie. Kroplą, która przelała czarę goryczy, była jego wiadomość do niej, wkrótce z nią porozmawiam, obiecuję. Ignorowałam wszystkie znaki, wszystkie momenty, w których mówiłam sobie, że sobie to tylko wymyślam. Wszystko to było prawdziwe. Lila była żoną od ponad roku i dalej bawiła się w te gierki. Miała męża, ale to nie powstrzymało jej przed wtrącaniem się w moje życie. Zachowałam wszystkie wiadomości na swoim telefonie, powoli oddychając, żeby nie krzyczeć. Kiedy Tyler wrócił do domu, już umieściłam jego telefon z powrotem na blacie, jakby nic się nie stało. Wszedł szybko, szukając swojego telefonu, mówiąc, że potrzebuje go, żeby sprawdzić kilka rzeczy. Gdybym nie była tak zrozpaczona, zapewne bym się śmiała. Udawałam więc, przygotowywałam kolację, śmiałam się z jego żartów i kiwałam głową, gdy opowiadał mi o swoim długim dniu w pracy, nie mając swojego telefonu. Każda sekunda wydawała się zdradą.
Ale zmusiłam się, by zachować normalność. Musiałam grać swoją rolę doskonale przynajmniej do momentu, gdy będę miała więcej informacji. W następnych dniach wynajęłam prywatnego detektywa. Tak, to był dramatyczny punkt zwrotny, ale pamiętaj, mówiliśmy o Lili. Potrzebowałam dowodów, niepodważalnych dowodów. Zniekształcona satysfakcja ogarnęła mnie, wiedząc, że nie ma pojęcia, iż wszystko wiem. W ciągu 2 tygodni zdobyłam wszystkie dowody, zdjęcia, paragon, a nawet harmonogramy ich spotkań w jej mieszkaniu. Najgorsze było to, że Tyler był u niej dzień po naszej imprezie zaręczynowej, zostawiając mnie samą w domu, podczas gdy on świętował z moją przyrodnią siostrą. Czułam się zrujnowana, jakbym została zgnieciona na kawałki. Nie mogłam nawet zwrócić się do mojego ojca o wsparcie. Fizycznie był bliżej niż moja matka, ale wiedziałam, że nie otrzymam potrzebnej mi pomocy. Zamiast tego zadzwoniłam do moich przyrodnich rodzeństw ze strony matki. Zawsze byliśmy blisko, a kiedy tylko dowiedzieli się, co się wydarzyło, byli wściekli. Jeden z nich nawet zasugerował, żeby sprawić jej przykrość. Ale wiedziałam, co chciałam zrobić: zaplanować moją zemstę, ujawniając ich zdradę w jak najbardziej publiczny sposób, aby każdy, kto mnie oszukał, mógł to zobaczyć. Zaczęłam od zbliżenia się do Lili, odgrywając swoją rolę jak profesjonalistka. Powiedziałam jej, że chcę jej pomocy w zaplanowaniu niespodzianki dla Tylera, bo ona jest taka dobra w planowaniu. Choć oczywiście było to sarkastyczne. Zaproponowałam, żebyśmy spotkały się na lunchu i omówiły pomysły. Na spotkaniu odegrałam rolę podekscytowanej narzeczonej, pełnej fałszywego entuzjazmu co do Tylera, naszego ślubu i naszego szczęścia. Obserwowałam twarz Lili, gdy mówiłam i widziałam, jak bardzo się starała, by uśmiechać się z zadowoleniem. Jej udawane szczęście było tak samo bolesne do oglądania, jak dla mnie było udawanie. Nie mogła nawet ukryć swojej zazdrości. Naprawdę, ta dziewczyna była podła. W końcu postanowiłam zagrać swoją kartę. Powiedziałam jej, że planuję coś wyjątkowego na nadchodzące rodzinne spotkanie, na którym będzie cała rodzina, mój ojciec, jego żona, moja matka, nasze rodzeństwo, rodzice Tylera oraz mąż Lili, Tom. Twarz Lili rozpromieniła się, gdy zrozumiała, jak duże będzie to wydarzenie, ale nie miała pojęcia, że znajdzie się w samym centrum burzy. Tymczasem przygotowywałam swoją tajną broń. Pendrive z prezentacją pełną zdjęć, zrzutów ekranu i paragonów dostarczonych przez detektywa. Zgromadziłam wszystko, co potrzebne, aby zniszczyć wizerunek grzecznej dziewczyny Lili przed całą rodziną. Plan był prosty. Ujawnić ich oboje przed całą naszą rodziną i mężem Lili na dużym ekranie tam, gdzie miały być wyświetlane nasze wspólne zdjęcia z Tylerem.
W dniu rodzinnego spotkania przybyłam ubrana na odpowiednią okazję, otrzymując wiele komplementów. Tyler grał rolę idealnego narzeczonego, a Lila kręciła się wokół jak fałszywa, mała siostrzyczka z wymuszonym uśmiechem, który tylko zwiększał moją determinację. Kiedy wszyscy już się zebrali, wzięłam głęboki oddech i podeszłam do przodu. Wyjęłam pendrive i podałam go mojemu bratu, który zajmował się obsługą sprzętu. Wracając do salonu, czułam na sobie spojrzenia wszystkich, ale byłam skupiona. Mój wzrok był utkwiony w Lili i Tylerze. Poczekałam, aż zrobi się całkowicie cicho, pozwalając napięciu wzrosnąć, podczas gdy wszyscy oczekiwali, że zobaczą urocze zdjęcia mnie i Tylera. Mam coś ważnego do przekazania wszystkim tutaj, zaczęłam, zanim uruchomiłam wideo. Twarz Lili natychmiast zbladła, gdy ekran się rozświetlił. Tyler podniósł wzrok, a jego uśmiech zniknął. Odwróciłam się do nich z cichym, kontrolowanym głosem. Od dawna wiem, że wy dwoje spotykacie się za moimi plecami, powiedziałam, patrząc prosto w oczy Tylera. Wiadomości, spotkania, nocne wizyty w jej mieszkaniu. Wszystko to było tam, a sala zapadła w absolutną ciszę. Żona mojego ojca wydała zduszony okrzyk, trzymając ręce przy sercu, gdy zaczynała rozumieć, co się dzieje. Twarz mojego ojca była czerwona jak nigdy wcześniej, choć nie wiedziałam, czy jego złość była skierowana na nich, czy na mnie. Tyler próbował coś powiedzieć, bełkocząc przeprosiny, ale uciszyłam go jednym spojrzeniem i przeszłam do rzeczy. Po kolei przechodziłam przez slajdy, wiadomości pokazujące ich brudne rozmowy, zdjęcia ich razem, peregani z ich sekretnych kolacji. Myśleli, że im się udało, ale to było jak rozdawanie zaproszeń na ich własny pogrzeb. Sala wybuchła różnymi reakcjami, ale żona mojego ojca, matka Lili, wyglądała, jakby miała zaraz zemdleć albo dostać ataku serca, widząc, co się dzieje. Rodzice Tylera, którzy zawsze traktowali mnie jak członka rodziny, wyglądali na zdruzgotanych. Mój ojciec próbował uspokoić wszystkich, ale ja jeszcze nie skończyłam. Odwróciłam się do niego, mówiąc stanowczym, chłodnym głosem. To, powiedziałam, wskazując na bałagan na ekranie, to jest efekt pozwalania komuś takiemu jak Lila robić, co chce, i nagradzania jej za wszystko, co zrobiła. Potem zwróciłam się do żony mojego ojca. Od lat ją wspierałaś, odrzucając moje skargi jako zazdrość, podczas gdy Lila robiła, co chciała. Tyler zaczął bełkotać przeprosiny, których nikt nie słuchał, a potem zaczął mnie wyzywać, nazywając mnie różnymi obelżywymi słowami, ale jego rodzice patrzyli na niego z absolutną pogardą. W międzyczasie Lila siedziała blada, szeroko otwierając oczy, a łzy zaczynały jej płynąć po policzkach. Każda próba obrony była ignorowana, a jej szlochy stawały się głośniejsze, gdy zdawała sobie sprawę nie tylko z wielkości swoich działań, ale z tego, co oznaczało znalezienie się po złej stronie ludzi.
W końcu wypowiedziałam swoją ostatnią linię, patrząc prosto na Tylera. Kochałam cię, myślałam, że jesteś tym jedynym, a ty to wszystko zniszczyłeś dla kogoś, kto chce tylko tego, co nie należy do niej. Kropka. Potem spojrzałam na Lilę. Mam nadzieję, że było warto, bo teraz wszyscy widzą cię taką, jaka naprawdę jesteś, szczególnie twój mąż. Zabrałam swoje rzeczy i próbowałam opuścić salę w środku chaosu. Tyler próbował za mną podążyć, ale jego rodzice go powstrzymali, wściekli na jego zdradę. Lila ruszyła w moją stronę, wyraźnie gotowa do kłótni. Widziałam to w jej oczach, ale zanim zdążyła cokolwiek zrobić, jej mąż już był przy niej. W ten sposób udało mi się wyjść z podniesioną głową. Wychodząc, słyszałam, jak jej mąż na nią krzyczy, domagając się wyjaśnień i upokarzając ją przed wszystkimi. Wyszłam z godnością, wiedząc, że zrujnowałam ich życie. Konsekwencje? Cóż, były słodkie. Rodzina Tylera praktycznie go wydziedziczyła, wściekła, że zdradził ich i mnie. Jego matka zadzwoniła do mnie później, błagając, bym przemyślała swoją decyzję i tłumacząc, że Tyler nie ma gdzie się podziać. Opowiadała mi nawet o problemach w ich rodzinie, jakby miało to zmienić moją decyzję, ale zignorowałam ją. Co do Lili, jej życie zmieniło się w totalny bałagan, na jaki zasługiwała. Jej mąż złożył pozew o rozwód, a nawet jej matka przestała usprawiedliwiać jej głupoty. Nasze wspólne grono znajomych, które kiedyś uważało ją za najfajniejszą, teraz poznało prawdę i odwróciło się od niej. Straciła szacunek wszystkich i teraz musiała stawić czoła konsekwencjom po raz pierwszy naprawdę sama w swoim życiu. Moja matka i jej rodzina również nie zostawili tego tak po prostu w stosunku do mojego ojca. Oni także widzieli zdjęcia w rodzinnym czacie i obwiniali go za to, że zlekceważył moje ostrzeżenia i pozwolił Lili na jej najgorsze zachowanie. Jego idealna rodzina się rozpadła, zastąpiona oburzeniem i utratą lojalności, którą zawsze uważał za coś oczywistego. Ironicznie próbował przeprosić, oferując mi nowe auto, ulepszoną wersję tego, które kiedyś dał Lili, tego samego, którego chciałam, ale który ona wyprosiła dla siebie, przekonując ojca, żeby dał go jej. Odrzuciłam to, ale auto nadal jest zarejestrowane na moje nazwisko. Może zmienię zdanie później, ale na razie niech tonie w swoim żalu, próbując i nieudolnie starając się zbliżyć do jedynej rozsądnej córki, jaka mu została. Zablokowałam go, ucząc go trudnej lekcji. Jeśli chodzi o Lilę, mieszka teraz z moim ojcem i jej matką. Oczywiście nie jest zadowolona z tego, co się wydarzyło. Wizerunek grzecznej dziewczynki, który zawsze projektowała, kompletnie się rozpadł po tym wszystkim. Kłamstwa nie mogą trwać wiecznie. Próbowała się ze mną kontaktować kilka razy od tamtej pory, używając nawet nieznanych numerów, by mnie obrażać lub grozić mi. Widzę to jednak za to, czym jest, desperacką próbę żałosnej osoby, by odzyskać odrobinę kontroli nad życiem, które sama zniszczyła.
Wie, że nie ma już nade mną żadnej władzy. Co mogłaby mi teraz zrobić? Opowiedzieć o wszystkim mojemu ojcu. Wylać krokodyle łzy. Szczerze mówiąc, nie obchodzi mnie to. Mój ojciec i ta cała rodzina są mi teraz całkowicie obojętni. Co do mnie, poszłam dalej. Nie jestem całkowicie wyleczona, bo wiele przeszłam od 9. roku życia, ale z pewnością jestem silniejsza. Otaczają mnie ludzie, którzy naprawdę mnie szanują i kochają. Przeprowadziłam się na stałe do stanu mojej matki i patrzę wstecz z satysfakcją, wiedząc, że ostatecznie każdy dostał dokładnie to, na co zasłużył. Ale pewnie zastanawiacie się, dlaczego dzielę się swoją historią tutaj, skoro jest już zakończona. Pewna przyjaciółka powiedziała mi, że byłoby zabawnie zapytać, czy to ja jestem tą złą za to, co zrobiłam, ponieważ często przegląda ten subreddit i chciała, bym podzieliła się swoją historią. Więc oto jestem. Czy jestem tą złą, bo zemściłam się na moim narzeczonym i przyrodniej siostrze po tym, jak mnie zdradzili? Aktualizacja pierwsza. Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się tak pozytywnej reakcji na moją historię tutaj. Byłam zaskoczona, że tak wiele osób uznało, że nie jestem tą złą, a niektórzy nawet cieszyli się moją historią zemsty. Szczerze mówiąc, myślałam, że nikogo to nie zainteresuje. Odpowiedzi były o wiele bardziej przychylne, niż się spodziewałam, a niektórzy zachęcili mnie do dodania tej aktualizacji, aby wyjaśnić niektóre kwestie i bardziej szczegółowo opowiedzieć o niektórych częściach historii. Więc oto jestem. Po pierwsze, wiele osób pytało, czy Tyler wiedział o mojej historii z Lilą. Chociaż już wcześniej o tym wspominałam, myślę, że mogę potwierdzić, że wiedział absolutnie wszystko. Tyler znał wszystkie problemy, które mój ojciec i jego żona pozwolili Lili stworzyć w moim życiu, jej manipulacyjny charakter i, szczerze mówiąc, fakt, że Lila miała reputację osoby, która łatwo zdobywa to, czego chce. Rozmawialiśmy na ten temat wielokrotnie. Tak więc Tyler doskonale zdawał sobie sprawę z moich problemów z nią i z tego, jak stale mnie podważała i wkraczała w moje życie w bolesny sposób. To sprawiło, że jego zdrada była jeszcze bardziej bolesna. To nie jest tak, że gdyby zdradził mnie z inną kobietą, to mniej by mnie to zabolało lub że mu bym wybaczyła, ale fakt, że zrobił to właśnie z Lilą, moją przyrodnią siostrą, moją odwieczną rywalką, sprawił, że było to nieskończenie gorsze. Nie wiem, jak miał czelność nazywać siebie mężczyzną, który mnie kochał, skoro wiedział, ile kosztowało mnie ucieczka od wpływu Lili. Muszę przyznać, że zemsta w pewnym sensie ułatwiła mi zniesienie tego wszystkiego. Nie mówię, że magicznie mnie uleczyła, ale przynajmniej, w przeciwieństwie do lat terapii, wynajęcie detektywa było tańsze i bardziej skuteczne dla mojego spokoju.
Nie mogę powiedzieć, ile postępów zrobiłabym w procesie terapeutycznym, polegającym na wybaczaniu i zapominaniu, ale fakt, że mogłam ich zdemaskować i obnażyć ich kłamstwa, pomógł mi szybciej się wyleczyć. Wiele osób pytało również, czy Lila i Tyler nadal są razem. Odpowiedź brzmi: nie. Po tym, jak jej małżeństwo i reputacja legły w gruzach, wygląda na to, że Tyler się w niej zakochał, a przynajmniej przekazał to kilku naszym wspólnym znajomym. Chciał się z nią nadal spotykać i naprawdę wierzył, że mogą być razem. Problem w tym, że Lila interesuje się swoimi zdobyczami tylko do momentu, gdy osiągnie swój cel. Po tym traci całe zainteresowanie. W tym przypadku jej celem było zniszczenie mojego życia i związku. Kiedy jej się to udało, przestała się tym przejmować. To coś, co już wcześniej robiła. W szkole średniej odebrała mi chłopaka, w którym byłam zakochana, tylko po to, by go porzucić, gdy zobaczyła, że już mnie to nie dotyka. Tyler, choć teraz pragnie przyszłości z Lilą, jest po prostu kolejną ofiarą jej gry. Można by powiedzieć, że został ostrzeżony, dokonał wyboru i przegrał. Najgorsze jest to, że próbował mnie odzyskać, przyjeżdżając do mojego miasta, aby spotkać się ze mną i błagać o drugą szansę. Oczywiście, powiedziałam mu nie. Kiedy opowiedziałam o tym moim przyrodnim braciom, postanowili działać za moimi plecami. Wzięli mój telefon bez mojej wiedzy i wysłali do Tylera wiadomość, udając mnie, i zaprosili go na spotkanie w parku. Kiedy Tyler dotarł na miejsce, spotkała go niespodzianka, gdy zobaczył, że czekają na niego moi dwaj bracia. Według nich jego twarz zbielała na ich widok. Skorzystali z okazji, by dać mu kilka wymownych policzków nie za mocnych, by nie mieć problemów i postraszyli go, by nie kontaktował się ze mną więcej. Przyznaję, że mnie to trochę rozbawiło, chociaż zbeształam ich, bo mogli się narazić na kłopoty. Ale trudno ich nie kochać, bo tak bardzo się o mnie troszczą. Moje relacje z ojcem w kontekście całej tej sytuacji są praktycznie zerowe. Nie próbował bronić Lili, przynajmniej nie bezpośrednio, ale zawsze był osobą, która wolała pozostać neutralna, co w tym przypadku oznaczało opowiedzenie się po stronie swojej żony. Jego wsparcie zawsze będzie skierowane w stronę jej i przez to Lili, więc nie spodziewam się, że naprawdę stanie na wysokości zadania jako ojciec. Moja matka i jej dzieci były po mojej stronie, jak zawsze, i ich wsparcie było kluczowe, aby iść dalej. Co do Lili, teraz mieszka z moim ojcem i swoją matką. Oczywiście nie jest zadowolona z tego, co się stało. Zawsze budowała swój wizerunek jako dobrej dziewczyny, a ta fasada kompletnie się rozpadła po tym wszystkim. Kłamstwa nie mogą trwać w nieskończoność, w końcu przychodzi czas, by zmierzyć się z konsekwencjami. Od tamtej pory próbowała się ze mną kontaktować wielokrotnie, nawet używając nieznanych numerów, by mnie obrażać lub grozić mi. Widzę to jednak za to, czym jest, desperacką próbę osoby, która nie ma już nade mną żadnej władzy. Co mogłaby mi teraz zrobić? Opowiedzieć mojemu ojcu, co zrobiłam?
Wylać krokodyle łzy. Szczerze mówiąc, nie obchodzi mnie to. Ani mój ojciec, ani żadna część jego rodziny nie mają już dla mnie żadnego znaczenia. Zerwałam wszelkie więzi z nimi i nie ma nic, co mogliby teraz zrobić, by mnie skrzywdzić. Aktualizacja drugie. To, co teraz opowiem, nie jest czymś, co spowodowałam bezpośrednio ani za co jestem odpowiedzialna, ale mam nadzieję, że dzielenie się tym tutaj nie łamie zasad. W rzeczywistości nie dotknęło mnie to bezpośrednio, ale dotyczy Lili. Jak wspomniałam wcześniej w mojej historii, Lila zawsze miała zachowania posesywne i zazdrosne, nawet wobec swoich przyjaciółek. W rzeczywistości miała ich niewiele, bo często flirtowała z chłopakami swoich przyjaciółek, co stale wywoływało problemy i konflikty. No cóż, pewnie już się domyślacie, dokąd to zmierza. Lila nawiązała romans z mężem jednej ze swoich nielicznych przyjaciółek, być może nawet jedynej bliskiej przyjaciółki. Ale w przeciwieństwie do mnie, ta przyjaciółka nie pozostała spokojna. Bez większego zastanowienia poszła do Lili i spuściła jej solidne lanie. To było na tyle brutalne, że złamała jej szczękę i wyrwała kępki włosów, krzycząc na nią, że teraz zobaczy, czy będzie w stanie kogoś uwieść, wyglądając w ten sposób. Kiedy się o tym dowiedziałam, pomyślałam tylko, że dobrze zrobiłam, nie wybierając tej drogi, ponieważ przyjaciółka Lili została ostatecznie skazana na rok więzienia za to pobicie. Jednak rozumiem jej frustrację, wiem, jak trudno jest się powstrzymać w momencie tak bolesnej zdrady, zwłaszcza od osoby bliskiej. Nie jestem z tego szczególnie dumna, ale muszę przyznać, że poczułam pewną satysfakcję, gdy przyniosłam jej mały prezent do więzienia. To nie było nic wielkiego, bo niewiele można dać więźniowi i nie chciałam przemycać niczego nielegalnego, ale zrobiłam to, bo nie sądzę, że zasłużyła na to, by tam być, gdy prawdziwą winowajczynią była Lila. Przemoc nie jest odpowiedzią, ale jeśli nadal bawisz się ludźmi, prędzej czy później możesz obudzić ich ciemną stronę. W końcu, w pewnym sensie przyjaciółka Lili miała rację, bo teraz moja siostra nie jest już tak piękna jak wcześniej.